Już po raz 10. Park Chopina zmienił się w najpogodniejsze i najbardziej kolorowe miejsce w mieście, a to za sprawą kolejnej edycji rodzinnego pikniku seniora. Zabawa rozpoczęła się tradycyjnie od barwnej i pełnej pozytywnej energii parady. Uroczysty przemarsz seniorów w towarzystwie orkiestry dętej z Ostropy oraz gliwickich mażoretek Pantery dotarł do Parku Chopina, gdzie rozpoczęło się coroczne święto.
W tym roku wrażenia fantastyczne, bo piknik znacznie nam się rozrósł. Włączył się samorząd województwa, pan marszałek Jakub Chełstowski odpowiedział na nasze zaproszenie i piknik w Gliwicach staje się regionalny. Gościmy dzisiaj oprócz Gliwiczan oczywiście i to nie tylko seniorów, bo to jest piknik rodzinny, a więc od najmniejszych dzieci do najstarszych seniorów. Gościmy również mieszkańców innych miast naszego województwa. Bardzo nas to cieszy.
Gliwiccy seniorzy od dawna byli bardzo aktywni i pełni pomysłów. Przypomnę, że jeden z pierwszych uniwersytetów trzeciego wieku powstał właśnie tu w Gliwicach. Do tej pory jest bardzo aktywny, bardzo się rozrósł. A poza tym ten pomysł z rodzinnym piknikiem seniora ma już paręnaście lat, bo jest 10., owszem, ale była przerwa na pandemię, więc tu się naprawdę dużo dzieje. Myślę, że starsi ludzie, którzy chcą być aktywni, mają świetne do tego możliwości w Gliwicach i warto z nich korzystać, dlatego że im więcej ruchu, aktywności, pogody ducha, tym po prostu ta jesień życia jest przyjemniejsza.
Na wszystkich przybyłych czekało mnóstwo atrakcji znajdujących się przy ponad 60 stanowiskach w 5 strefach tematycznych. Na odwiedzających czekały m.in. strefa kultury i edukacji, seniora, technologii i innowacji, aktywności oraz zdrowia i urody.
No jest pięknie, no piękny pochód zrobiony jest, te dziewczyny, także naprawdę jesteśmy zachwyceni.
Przyjemnie jest. Ludzie zadowoleni, dużo osób, dużo różnych aktywności według zainteresowań.
Bardzo fajnie, pogoda dopisała, dużo ludzi, dużo dzieci, dużo straganów, dużo gadżetów, jak widać, także super. Mnie się bardzo podoba.
Fajnie jest, muzyka gra, no to ludzie się bawią, pogoda sprzyja, no zobaczymy, co będzie dalej, no. Wszystko się rozwija.
Bardzo ładnie jest zainicjowane, że młodzież występuje, dzieci z różnych szkół. Teraz jest popis szermierki japońskiej. No i czekam na występy naszej grupy tanecznej z Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Organizatorem Gliwickiego Rodzinnego Pikniku Seniora było miasto Gliwice, a współorganizatorem Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego. Wydarzenie zostało objęte honorowym patronatem prezydenta miasta Gliwice Adama Neumanna oraz marszałka województwa śląskiego Jakuba Chełstowskiego.